Samochodów przybywa nam z każdym dniem. To już masowa motoryzacja, a zatem nowe problemy.
Słucham, informacja Polmozbytu.
Tu jest Fiat sto dwadzieścia pięć P, sprzęgło tam coś nie w porządku, nie można ruszyć, żeby go doholować do warsztatu.
Proszę się, proszę pana, proszę się nie rozłączać. Ja zaraz spróbuję się porozumieć ze stacją. Yy, znajdziecie kawał drutu, żeby nawlec zamiast linki gazu do Skody. Halo, pogotowie, możecie notować?
Tak, możemy.
Numer rejestracyjny trzydzieści dwa dziewięćdziesiąt cztery S V, powtórz numer.
My mamy Skodę zepsutą i to są goście zagraniczni, nie mogą się ruszyć. Chcemy do, prosić o doholowanie nastawki.
Rodzaj uszkodzenia?
Po prostu motor nie rusza.
Tak, za pół godziny będzie u Państwa samochód. Proszę tam koło wozu oczekiwać.
Dobrze, dzięki.
Brat stoi na Marymonckiej, podobno mu się zawieszenie przednie urwało.
Możemy wysłać pomoc, ale to jest Fiat sto dwadzieścia cztery. W takim przypadku, jak pani mówi, to może być mowa tylko o holowaniu.
Ja mogła prosić o jakąś pomoc samochodową. Mnie dzisiaj w ogóle nie zakręcił akumulator.
Ja panią spiszę i pogotowie do pani podjedzie.
Kiedy, proszę pani?
Za pół godziny czterdzieści pięć minut. Słucham.
Interesuje mnie opłaty za holowanie samochodu.
Dojazd, dojazd do wozu dziesięć sześćdziesiąt za kilometr. A powrót z holowaniem dwanaście, dwanaście dwadzieścia.
Pogotowie warszawskiego Polmozbytu. Przydałoby się więcej takich stacji. Coraz ciaśniej na naszych drogach i ulicach. Trzeba pełną parą rozwijać usługi motoryzacyjne. Kombajny Bizon Super fabryki maszyn żniwnych w Płocku. Bezbłędnie pracują na polach kraju i za granicą. Te kosztowne i skomplikowane maszyny wymagają w obsłudze nie lada umiejętności. Żniwa to dla fabrycznej załogi czas egzaminu. Choć jakość bizonów nie wymaga reklamy, fabryka wzmocniła swój serwis techniczny. W razie potrzeby jej mechanicy w ciągu kilkunastu godzin dotrą do każdej maszyny. Ostatnio powiększyła się rodzina bizonów. Nowym dzielem inżynierów i robotników jest Bizon Gigant. Trzykrotnie wydajniejszy od starszego brata. Przystosowany również do zbioru kukurydzy. W maju Gigant wszedł do seryjnej produkcji i pomyślnie przeszedł wszystkie sprawdziany. Gminny Ośrodek Zdrowia w Birczy w województwie przemyskim. Dobrze wyposażony, ma własne laboratorium analityczne. Doktor Piotr Czumak, kierujący kilkunastoosobowym zespołem lekarzy i pielęgniarek, czuwa nad zdrowiem mieszkańców gminy.
Radiotelefon umożliwia stałą łączność ze szpitalem wojewódzkim. Doktor Czumak trafił do Birczy tuż po studiach i osiadł na stale. Gotów na każde wezwanie, często jeździ do swych pacjentów na domowe wizyty. W zasięgu ośrodka aż dwadzieścia wsi. Przemierzać trzeba drogi i bezdroża, a nawet przeszkody terenowe, które wymagają wręcz rajdowych kwalifikacji. Wysłużony Fiat dobrze świadczy o F S O, ale już przydałby się nowy. Trwa harcerska operacja Bieszczady czterdzieści. Druhny i druhowie na czas wakacji opanowali Poloniny. Urządzają parkingi i pola kempingowe, budują drogi, linie telekomunikacyjne i sklepy, remontują szkoły, prowadzą też stanice dla turystów. A kiedy zmotoryzowanego turystę na pętli bieszczadzkiej spotka niemila przygoda, to jak spod ziemi wyrośnie prawdziwy zuch. Harcerska pomoc drogowa w mig naprawi uszkodzenie. Starsi harcerze ze szkół zawodowych i techników przyjeżdżają tu od czterech lat. Czas dzielą na pracę i wypoczynek. Płoną w Bieszczadach ich ogniska. Knieje może nie szumią, ale humory dopisują na pewno. Próba niecodziennego koncertu Orkiestry Przyjaźni. Grają połączone orkiestry studentów z Polski i N R D pod batutą dwóch dyrygentów. Najpierw za pulpitem Reinhard Schmiedel z Lipska.
Letzte Mal unterbrechen. Ganz ruhig. Nicht zu eilig, nicht śpieszcie, nie śpieszcie. Spokojnie szesnastki, ruhige Sechzig, ja?
Pałeczkę przejmuje Wojciech Michniewski, prowadząc uwerturę Egmont, op. osiemdziesiąt cztery Ludwika van Beethovena.
Danke, danke bei der Gelegenheit die ganze Anlage. Ja, die ganze Anlage. Do widzenia, dziękuję bardzo wszystkim.
Klatka. Etiuda baletowa w wykonaniu pantomimy Gest. Zafascynowani pantomimą Tomaszewskiego studenci Politechniki Wrocławskiej przed piętnastu laty założyli swój zespół. Każdy ruch, gest, drgnienie ciała opanowali do perfekcji. Znaleźli własny styl wypowiedzi bez słowa. Afrykańskie bawoły wcale nie peszą się tym filmowym safari. Zwierzyna tego kontynentu niezmiennie budzi okrzyki zachwytu. Budzi również okrzyki grozy, choć te sympatyczne koty w okresie godowym podobno są niegroźne dla otoczenia. Najszybszy ssak na ziemi, gepard. Pędzi z szybkością stu kilometrów na godzinę. Kto dorówna mu gracją w tym biegu? Nawet znudzone, leniwe hipopotamy nie mogą ukryć swojego zdziwienia. Pofruwałby legendarny Ikar na takiej lotni. Bez koni mechanicznych i silników odrzutowych ludzie stali się ptakom podobni. Szybowanie na lotniach robi światową karierę. Zawitało także do nas.
Czasami zdarza się przymusowe lądowanie w niebezpiecznym terenie, ale to podniebnych śmiałków wcale nie odstrasza. Ostatnio i do lotniarstwa dotarł postęp. Zachodnio-niemiecki zapaleniec zamontował silniczek od pili i drewniane śmigło do swojej lotni. Może teraz fruwać z wiatrem i bez wiatru, lądować tam, gdzie dusza zapragnie.